Co to jest? A, to jest łuk. A nie mam strzałów.
No ktoś tam biega. Ktoś strzela.
Jest. <laughs> I znowu zdechniesz.
Ta. <laughs>
Ja raz tylko zdechłem.
Czekaj, M. Jestem w Shelton Farm.
Zrobiście też jestem w Shelton Farm. Dawaj, spotykam się przy tym takim czerwonym budynku.
Wow, to ich jest milion.
Ale tak. <laughs> No tym takim jakby wysokim silosem. Czy czymkolwiek, no.
Bronie. Uwaga, strzelam.
Nie do mnie. Zostaw. Widzę tam. Ej, widzę cię. <laughs> Nyga, nyga.
Jestem czarny? Aha, widzę. Gdzie ty jesteś?
Za tobą, nie biegaj. Ej, biegnie za tobą jakiś farmer.
Zabij go. Bo ma fokusa na mnie. Ale ty masz ryj.
<laughs> Sam masz głupi ryj. To chodź, ej, chodź mi tu pomóc z tym.
Czekaj, bo mam łopatę, idę mu wpieprzyć łopatą. Tutaj ja zabiłem tego typa chyba.
No to dawaj backdoora. Dawaj backdoora.
Paszli. Pidaras. Co się lampisz?
O, mam, ej pa. Mam czapkę.
<laughs> Jaki ty masz ryj?
Jaki ja mam ryj? Czekaj.
O, tutaj go zabiłem, w tym miejscu.
<laughs> Są tu jego itemy? Czekaj, jestem teraz. Coś klikłem źle.
Nie, tu ja go spotkałem i mi zaczął truć dupę. Hey, what's your name? Patrz. Słyszysz mnie? Słyszałeś?
<laughs> Czemu ty masz?
Swyl.
Czekaj, powiedz coś. <laughs> Tak. Takie małe echo jest.
Halo? Co? Ej, ktoś tu coś gada.
Właśnie słyszałem. Przyjem mu z tej łopaty. O, zrobiście. O, gacie, weź sobie. W końcu nie jesteś... W końcu masz spodnie.
Patrz, jak on bije z tego. Słyszysz mnie?
Teraz.
Halo.
Nie, teraz nie.
Ale chodzi mi ogólnie, bo nie wiem, czy mi się wymutowałem.
A... Ej, tu jest, patrz!
Halo.
Halo?
To jest kolejna łopata.
Ej, to on powiedział halo?
Ta. Don't kill.
Hello, blat.
Ja mam łopatę, chcesz? Zabijemy go we dwóch. <laughs> Блядь, пошли, ty pidaras.
<laughs> Mam wiosło, dam.
Też to właśnie mam. Daj go 3, 4. <laughs> Jak się złoży.
Daj <laughs> mi jedną łopatę.
Dobij gnoja. Tab.
I surrender, I surrender, I surrender. Please don't help.
I surrender.
Okej, okej, okej. Okej. Dawaj go!
Can I team up? What
<laughs>
the fuck are you doing, you skinny motherfucking ass bitch?
Dawaj go! On mnie bije.
A spierdala.
I surrender. Gin, ty gnoju.
Zajebałem go, poskładał się.
To jest czarny jakiś.
No. Chodź.
Lol. I surrender. I surrender.
I surrender. Nie no dobra, no.
Ej, to jakiś typ.
Trochę mi go szkoda.
Ej. Biją mnie.
O, jest murzyn. Ej, jest tu jakiś murzyn. W żółwiowym tym t-shircie. Tam jest, patrz. Patrz, jaki nyga. Strzel do niego. Masz ammo?
Nie. Było 0 na 2.
Ammo by się przydało. Ej, tu jest u góry jakiś typek jeszcze. Czemu tu wszyscy są?
IDK, mam 2 HP.
Dobra, będę cię osłaniał teraz. No i surrender. Kurde, szkoda mi tego gościa. O, masz tego? Masz coś na HP?
Coś mam, ale nie wiem, czy to mi będzie w ogóle respić. Jo, respi. Powoli, ale respi. Nic więcej nie mam.
Dobra, chodź, poszukamy może jakiejś...
Ej, goni nas.
Ej.
I surrender.
<laughs> Chce nam ukraść rower.
<laughs> I surrender.
What the fuck are you doing?
Ej, on nas goni.
Ten, co, ten nyga?
No jest. Coś tu łazi.
Halo?
Halo? Hello.
Halo, nigga.
Hello.
<laughs> Ale ta gra jest bekowa.
Don't kill yourself. That...
Hey.
<laughs> Jump!
Don't jump! Don't die!
No.
Ah!
<laughs> Plecy masz. Szmata. Dawaj, szmatę.
Let's kill him! Chodź tu.
Z prawego mu.
<laughs>
Dawaj go.
Nie, nie!
<laughs> Dawaj go.
Poskładał się, zabiłem go.
O Jezu, ja muszę się zabić.
Chodź tu. Ej, tu wszyscy zginęli.
Suicide jest.
Ej, ej, jest tu jakiś murzyn.
Respawn.
Ej, dwóch! Ej, czemu tu wszyscy są?
O, też jest ten Shelton Farm.
<laughs>
Oh, he killed your friend, did he?
Oh no!
Hello. Welcome back.
Rest in peace, mate.
Welcome back. Take a shovel.
Behind you.
I have a knife already.
O, okej.
Sniper.
<laughs> Ej, bekowa ta gra, czekaj, respawn.